Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Wolwina stoi, a ja wypuszczam się po siewnik do kukurydzy. Standardowo wyjazd. O, tu mamy wolne i poszedł. Czas na siewy kuku. Trójeczka i czwórka. I w drogę po siewnik. A oto właśnie jest ten siewnik. Jest to siewnik punktowy, ośmiorzędowy marki Kverneland. Jest to seria Accord i model Optima. Siewnik ośmiorzędowy z podsiewaczem nawozu. Można go używać do siewu kukurydzy, buraków czy też słonecznika. Siewniczek jest pożyczony. Pożyczam go zawsze co roku właśnie na zasiew tej mojej skromnej powierzchni kukurydzy i idealnie pasuje w ilość rzędów do mojej przystawki od kukurydzy. Siewnik ósemka, przystawka ósemka, tak więc każdy przejazd, można tak powiedzieć, biorę osobno. Można siać, wiadomo, węższym siewnikiem, wtedy trzeba się starać bardzo precyzyjnie zasiać, a jeżeli przejazd od przejazdu będzie różnił się kilka centymetrów, to wtedy w przystawce nie robi to różnicy, bo właśnie ilość tych rzędów jest taka sama. Bierzemy się za przygotowanie siewnika. Na początek powiem, że do podsiewacza nie zasypujemy nic. Pod kukurydzę jest już nalane jak trzeba. Tam więcej składników już nie trzeba dodawać. Jedyne co to będziemy widzieć po wzroście kukurydzy, jakie tam mikro i makro elementy będziemy dawać w odżywkach. Ale tutaj już nie stosujemy żadnego nawozu do podsiania. Może krótko zaprezentuję Wam budowę tego siewnika. Tak jak widać, największe ze zbiorników, tak jak prędzej wspomniałem, są to zbiorniki na granulat, czyli na nawóz. Tutaj mamy ramę nośną razem z układem zaczepienia. Tutaj mamy dwa typy tego układu. Normalnie pod sworznie otwory oraz na tak zwany trójkąt zaczepowy. Tutaj do transportu właśnie jest on wykorzystywany, ponieważ teraz mamy siewnik w pozycji transportowej. Jest on na tylnych kółkach rozkładanych. Te kółko boczne po dotarciu na pole odpinamy Podnosimy do góry. Drugie koło z drugiej strony tak samo. Odpinamy sworzeń, podnosimy do góry. To jeszcze pokażę Wam na polu. Tutaj z tej strony od tego koła mamy przekazanie napędu właśnie do wałków dawkujących nam nawóz do redlic podsiewających granulat. W tym miejscu siewnika jest właśnie tabela oraz zębatki do zmieniania dawki w kilogramach na hektar. Tak to wygląda właśnie od tej strony, jeżeli chodzi o podsiewanie nawozu. Druga strona to jest napęd już do sekcji wysiewających. Tak samo napęd pobierany od koła, przekazywany poprzez łańcuch do drugiej przekładni. O, tu ktoś zawiązał. I tutaj właśnie znajduje się zapas tych zębatek oraz jest pokazany cały schemat ustawienia co do rozstawu kukurydzy w jednym rządku. No czyli odległość ziarna od ziarna po prostu. I tutaj mamy właśnie przekładanie tych zębatek. Tutaj właśnie jest cały ten ich zapas. I one tak samo są wykorzystywane do drugiej strony, czyli do podsiewacza. Tutaj mamy takie bardzo fajne, proste urządzonko, czyli ustawienie poziomowania siewnika na ciągniku, jak już jest zawieszony. I właśnie z tej przekładni przekazywany jest napęd za pomocą łańcuszka. Tu jest większość przekazywania napędu właśnie za pomocą łańcuchów na wałek i wałek jest rozprowadzony po całej długości siewnika. Następnie w każdej sekcji wysiewającej łańcuszek przekazuje napęd na tarczę, tarcza z otworkami. Tutaj właśnie jest podciśnienie, które wytwarza ten oto wentylator, czy też dmuchawa pneumatyczna podciśnieniowa. Poprzez przewody do samej dmuchawy. Podciśnienie zasysa nam nasionka. Tutaj mamy czujniki tych nasion, ale tego nie podłączamy, tego nie używamy, to jest kompletnie nieczynne i niepotrzebne. No w sumie jest to dobre udogodnienie, ale to nie dla mnie, że tak powiem. I tutaj właśnie, jak wcześniej wspominałem, są przyciągane nasionka. W trakcie jazdy siewnik się obraca i w jednym punkcie na dole Otworki nie mają tego podciśnienia, co sprawia, że kukurydza się odczepia od tych otworków i spada na ziemię. Spada na ziemię. Tu mamy redlicę, która żłobi rowek, a tu mamy zgarniaki, które zakrywają ten rowek z nasionami i z tyłu mamy regulowane kółko dogniatające. I ot cała skomplikowana filozofia i budowa tego siewnika. Jeśli jeszcze chodzi o sekcje wysiewające, to tutaj mamy okienko poglądowe, bo tutaj jest właśnie zdjęta do pokazania. Tu mamy okienko właśnie poglądowe, odkręcamy śrubkę. O, i widzimy, może w tą stronę. O, i widzimy teraz ładnie zgarniaki. Tutaj mamy jedną część zgarniającą, tutaj drugą. Po co to w ogóle jest? Zgarniaki służą nam do zrzucania nadmiernej ilości nasion, czyli przykładowo potrafią przyczepić się dwa nasionka do jednego otworku i poprzez odpowiednie ustawienie tych zgarniaczków jedno z nasionek jest strącane, a jedno jest pozostawione przy otworku. Jeżeli chodzi o głębokość wysiewanych nasion, regulujemy to za pomocą tej korbki poprzez śrubę i widzimy na skali, na jakiej głębokości jest właśnie zasiewana kukurydza. Mam zamiar pogłębić zasiew do 5 cm ze względu na panujące suche warunki i po prostu braku wilgoci w płytszych warstwach gleby. No i tak jak wcześniej mówiłem, to jest właśnie cała filozofia działania tego siewnika. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem. I teraz właśnie jeżeli chodzi o przygotowanie, zrzucam wszystkie te sekcje i przeglądam, jak to wszystko się ma. Sprawdzę też szczelność przewodów pneumatycznych. Założymy siewnik do ciągnika i wsypiemy nasiona do zbiorniczków i wtedy można ruszać na pole. Tak więc biorę się do działania. I wszystkie sekcje mam już po przeglądzie. Tu mam naklejone takie łatki na każdym pojemniku, na każdej pokrywie, bo po prostu od słońca to już popękało dawno. Każda jedna. No i jakoś to trzeba było zabezpieczyć, żeby nie dostawał się kurz, a w razie przestoju na zewnątrz nie dostawała się woda. Otwieramy wszystkie pokrywy i idę po nasiona. Zasypuję do pełna i próby. Siewnik ładnie zatankowany. Nie sypię do pełna po brzegi, żeby w trakcie jazdy nie usypało się, żeby nie stracić niepotrzebnie nasion. Odmiana kukurydzy to jest taki wynalazek. Zobaczymy, co z tego urośnie. No i zamykamy pokrywy. Worek wrzuciłem do garażu.
I można zaraz startować. Z ponadprogramowych rzeczy dzisiejszego odcinka pokażę Wam, że chłopaki, większe chłopaki stoją już na kołach. Jeden jest zdjęty z drogi, drugi tu już jest postawiony. Szykuję na nie miejsce, aby zaparkować je właśnie na ten czas oczekiwania na remont. No i jeszcze taka bardziej przykra informacja. No nie taka przykra, dla mnie to jest przykra informacja, bo podczas przestawiania właśnie tamtego z kierowców niedźwiadek, czyli szóstka, no niestety omsknął się zaczep podczas przyczepiania i dostał Ursusek strzała pod oko. To się pomaluje, się wyklepie. Nie, po prostu muszę kupić nową atrapę, nową siatkę założyć, aby wyglądał dalej jak ma wyglądać. Tak więc no naprawdę tutaj podczas zaczepiania omknęło się i niestety bywają i takie przypadki. Jestem już na polu. Oczywiście wieje jak nie powiem co. No i teraz trzeba odczepić właśnie trójkąt zaczepowy. Najpierw stawiamy siewnik na stopie. Następnie podjeżdżamy, chwytamy siewnik i składamy koła. Postaram się to Wam wszystko pokazać po kolei. Tutaj nie wkładałem sworznia w otwór, po prostu szybciej, bez celowania i kombinowania. O. No i teraz muszę użyć dwóch rąk. Staram się dla Was nagrać ten podjazd, ale nie wiem, czy mi się to uda. Coś jest nie tak. A wiem co. Jest. No i siewnik w górze. Elegancko. I teraz właśnie odbezpieczamy sworznie. Wyszedł? Nie, nie wyszedł. Nogą. O. Koło do góry. Drugie koło również. Trzeba wyjąć tylko zawleczkę. A kurczaki siedzi. No dobra. Inaczej.
Ostatnia czynność do rozkładania to jest przestawienie belki transportowej w pozycję również roboczą oraz odblokowanie znaczników i można zaczynać siać. I kilka przejazdów później już kawałek pola było. Miałem jeszcze trochę ustawiania, dopieszczania, jeżeli chodzi o tarczę. Szóstka musi chodzić na obrotach i na womie, żeby nie wyłączyć podciśnienia, aby tarcze nadal miały na sobie nasionka, jak ruszę dalej, bo jeżeli wyłączę WOM, to po prostu nie będzie już tych nasionek na tarczach. Towaru jeszcze trochę jest. Wszystko pracuje. O, może tak. Zobaczmy, jak to wygląda. O, i właśnie o to chodzi. Jeżeli bym wyłączył WOM, to by wszystko spadło. Oj, przerwa. Dobra, jestem. Zobaczmy w następnych aparatach. Jest dobrze. Zobaczmy do ostatniego. Też jest wszystko w porządeczku. No dobra. Ruszam dalej. Opuszczam znacznik i siewnik i wio. Tak wygląda ten cały zestaw.
Dobra, czekaj.
Ile tu 4 metry wjeżdża?
No nic, drodzy widzowie. Nadchodzi zachód słońca. Mam zasiane z tej strony drogi 9 hektarów, tutaj mamy 3. Jeszcze jedna działka oprócz tego i łącznie będzie gdzieś około 16 hektarów kukurydzy w tym roku. Może nawet trochę więcej, zobaczymy, bo jeszcze z jednym polem się Łukasz waha. Ale to będzie osobny odcinek o tym. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania na temat tego siewnika, na temat tego mojego tutaj zasiewu, piszcie śmiało w komentarzach, a ja lecę tutaj dalej z tematem, aby zdążyć przed nocą. To już zostało kilka przejazdów, ale jeszcze złożyć się i zwinąć do domu, to jeszcze trochę potrwa. Do następnego odcinka. Cześć!